Tak wygląda nowy pet Shiba Inu. I w dzisiejszym odcinku używam tylko nasion, które wykopie mi ten pet w Grow A Garden. Dlatego teraz szybciutko zostaw subskrypcję oraz łapeczkę w górę, a my zaczynamy. Także dobra, mamy sześć Shiba Inu w tym odcinku. Jesteśmy na nowym koncie i używamy teraz tylko seedów, które po prostu wykopie ten pet, ponieważ gdy sobie tutaj wejdziemy i zobaczymy, co minutę ma piętnaście procent szans, żeby wykopać losowe nasiono. Czyli dosłownie może nawet wykopać sobie takiego Giant Pine Cone'a czy coś takiego, może wszystkie tutaj seedy, które tutaj mamy. Także za dosłownie dziesięć sekund będą już pierwsze próby tutaj, widzowie, zobaczcie, już mija dziesięć sekund, także czekamy. Jestem ciekaw, czy za pierwszym razem uda się tutaj e, zrobić jakąś sadzonkę, więc uwaga, zobaczymy, widzowie. Uwaga, uwaga, okej, wykopał, wykopał, wykopał chyba, wykopał. Nie, dobra, nie udało mu się, nie udało mu się, temu się nie udało. Temu się udało, marchewkę, marchewki, dwie marchewki, dobra, bierzemy, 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 bierzemy. O, ale fajnie, dobra, mamy dwie marchewki na start, także wydaje mi się, że na sam start jest pięknie, spoko. Wydawało mi się, że żadnemu się nie uda, ale mamy sześć tych Shiba Inu, mamy tutaj większe, trochę mniejsze, więc jakby dosłownie możemy zdobyć wszystkie seedy, które są. Jestem bardzo ciekaw, czy na przykład zdobędziemy takiego Giant Pine Cone Seeda, albo może nawet Candy Blossoma, jakby się udało, to by było sigmowsko. To wiecie co, zbierzemy sobie te marchewki, idziemy je sprzedać i będziemy mieli sto dwadzieścia kasy już. I want to sell my inventory, dobra. Będziemy mieli, widzowie, sto pięćdziesiąt sześć, znaczy, dobra, mamy sto pięćdziesiąt sześć kasy. Już, uwaga, uwaga, czy się uda jakiemuś? Dobra, temu się nie udało. Okej, dobra, ej, chyba się żadnemu nie uda. Chyba się żadnemu nie udało. Okej, jest carrot seed chociaż, chociaż jeden, widzowie, dobra. To już wiecie co, carrot seeda nie będziemy zbierać, tylko po prostu sobie go zostawimy póki co. Jeżeli chcesz dostawać powiadomienia, jakie jajka czy jakie rośliny są aktualnie w sklepie, to wbijaj na naszego Discorda, linka masz w opisie. Możesz sobie wybrać na przykład Sugar Apple czy Book Egga tutaj na dole, czy Mythical Egga i jak to będzie w sklepie, to dostaniesz powiadomienie już na naszym Discordzie, link w opisie, wbijaj. Ogólnie fajnie to, że tego peta bardzo łatwo jest e, zdobyć. Zobaczcie, tutaj w tym jajku jest na niego czterdzieści procent szans, co nie? A jest bardzo dobry ten pet, bo on dosłownie co minutę robi wam nasiono jakieś. Jak macie na przykład ich tak jak sześć ja mam, to możecie zdobyć jakieś sadzonki za darmo dosłownie, nie wydawając kasy w ogóle w Grow a Garden. To jest bardzo fajne, także uwaga, ile zostało do następnych. Okej, ready, uwaga, uwaga. Czekajcie, już powinno tutaj robić, bo niektóre są opóźnione lekko. Dobra, temu się nie udało, ale jak one w ogóle śmiesznie kopią w ogóle, zobaczcie, czekajcie, zobaczymy sobie któregoś, który teraz będzie kopał i wam pokażę. O, nie wiem, czy było widać, o, kolejny carrot seed, dobra, nie wiem czemu akurat teraz karoty mi tylko wydropie. Dropi mi znaczy, okej, temu się nie udało. Czyli jak się nie uda, to się nic nie dzieje, po prostu nie dostajecie carrot seeda, czy się seeda ogólnie. Ale jak się uda, to po prostu dropi seed i musicie go zebrać, więc e, no właśnie w taki sposób to działa. Mamy już dwa karoty, w sumie to mieliśmy cztery, więc idziemy poczekać, aż się zrespi, aż się zrespi, aż się zrobi jakiś lepszy seed, wykopią nam lepszego seeda. Także zostało jeszcze tutaj dziesięć sekund do kolejnych sadzonek i zobaczcie, widzowie, jakie mamy sadzonki! Carrot seedy, blueberry, corn, strawberry, bamboo, kakao, nawet kakao mamy! Co jest grane? Nie, dobra, te, te pety są za O P, te pety są za O P, widzowie, i to robi co minutę, dobra. Stawiamy wszystkie sadzonki, które nam się tutaj zrobiły, wszyściutkie. Ja pierdzielę, ale to będzie masywny odcinek, o mój Boże, widzowie, to będzie masywne, widzowie, mamy kakao, jak nam te kakao wrośnie, to przecież będzie tak pięknie, ja pierdzielę. Te szyby są naprawdę mega O P, tak szczerze, dobra. Dwa, jeden, uwaga, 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 czy coś zrobi?
Please, please. No nie, dobra, teraz, teraz mu się nie udało. Dobra, tutaj się zrobiła mutacja Tranquil. Możemy zaraz coś spróbować z tym zrobić, ale chcemy kolejne sadzonki. Boże, jakby się udało tego Giant Pine Cone'a wykopać. Jezus, jakie to byłoby piękne. W ogóle coś się tutaj zrespiło. Gnome Merchant. A, okej, dobra, to nam się nie przyda nawet. I jeszcze, dobra, dostaliśmy tutaj arbuza. Mam jeszcze seed arbuza, zobaczcie widzowie. Tak właśnie się prezentuje nasz ogród. Tutaj mamy kakao dwadzieścia trzy procent grown już jest. Ja pierdzielę, ale będziemy mieli masywny ogród. To będzie bardzo fajne, widzowie. Jak będziemy mieli normalnie cały ogród tutaj w petach, które nam po prostu kopią nasiona. Dobra, uwaga, jeden jest ready. Uwaga, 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 czy uda mu się wykopać? Niestety się nie udało. Tu weźmy tego bambusa, weźmy sobie te karoty w sumie. Weźmy te karoty i je sprzedajmy może. Chociaż to i tak będzie mało z tego kasy póki co. Ale dobra, weźmy to widzowie i mam pomysł, co zrobimy. Czekajcie, bo mamy te tranquil owoce, nie? Mamy te tranquil owoce, możemy coś z nimi tutaj zrobić, ale pytanie takie, czy możemy z tego korzystać, czy to nie będzie oszustwo? Uwaga, to możemy zrobić? E, nie, tego nie możemy na pewno, seed packów na pewno byśmy nie mogli. Tego to jest useless w sumie, no w sumie tego też, więc tak naprawdę chyba tutaj nic nie możemy zrobić, bez kitu tutaj nic nie możemy zrobić, a to nam w sumie też nic nie da, więc tak naprawdę idziemy to sprzedać, bo to jest bez sensu, co zrobiliśmy teraz. Dobra, ile będziemy mieli kasy? sto czterdzieści cztery tysiące, o mój Boże, dobra. E, to wiecie co, idziemy watering cany kupić. Dobra, kupujemy watering cany, bo one są zawsze w sklepie, watering cany będą spoko. Brakuje nam sześć tysięcy na Advanced Sprinklera, więc tak szczerze, o, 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 nie, kurde, no nie zdążyłem widzowie, nie zdążyłem, ale zrąbałem, ale zrąbałem, dobra. Brakuje nam sześć tysięcy teraz, żebyśmy mogli zrobić kolejny ten. Dobra, tutaj sobie może postawimy pierw tutaj, żebyśmy zrobili po prostu kolejną Advanced Sprinklera, co nam się przyda w sumie. Dobra, tutaj stawiamy jeszcze tutaj, dobra, niech tam wyrośnie. Tutaj jak kakao nam wyrośnie, będziemy gazyliony normalnie zarabiać, będzie pięknie. Ja ale się nie spodziewałem, że kakao normalnie wykopię. O, corn seed, dobra, pięknie, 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 dobra. Tutaj widzowie mamy seedy, uwaga, uwaga, stawiamy widzowie, dobra, stawiamy. Kolejny corn seed, a corn seed potrafi być naprawdę mega duży. Raz miałem takiego dużego, że to był szok po prostu. Dobra, zbieramy to. Tutaj stawiamy i zbieramy tutaj owoce. O, dostaliśmy jakiegoś badża w ogóle i kakao nam wyrosło chyba prawie. Dobra, zaraz tam kakao wyrośnie pięknie, ale kakao bardzo szybko rośnie, tak szczerze, dobra, już jest sto procent, pięknie, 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 dobra. Uwaga, czy coś jeszcze coś wykopię? Uwaga, zobaczymy zaraz. Musimy tylko Advanced Sprinklera kupić, tak szczerze, żeby było naprawdę spoko. Problem jest taki, że nie mamy jakich owoców wziąć, co nie? Jakby no, czekajcie, sprzedamy sobie ekwipunek, zobaczymy, ile będziemy mieli kasy. Uwaga, uwaga, czy będziemy mieli sześć koła? No nie mamy, no nie wiem, widzowie, musimy coś tutaj szybko zebrać i szybko sprzedać. Dobra, uwaga, kopią prawie wszystkie naraz, prawie wszystkie naraz kopią i żadnemu się nie udało, okej. Kurde, musi to kakao szybko wyrosnąć, szybciutko musi wyrosnąć, widzowie, żebyśmy mogli sobie go kupić. Tylko Advanced Sprinklera, wtedy go postawimy, to będzie naprawdę O P. Tylko nie wiem, czy to się uda, nie mam totalnego pojęcia, czy to się uda. Nie, to się chyba nie uda, widzowie, bo tutaj kakao by musiało szybko wyrosnąć, ale no, nie wiem, czy to wyrośnie tak szczerze szybko. Dobra, idziemy sprzedać ekwipunek, ile nam brakuje kasy, to będzie brakowało nam pięć tysięcy pewnie teraz. No, dokładnie, pięć tysięcy nam brakuje. No, musiałoby kakao wyrosnąć, inaczej tego nie zrobimy, widzowie, inaczej tego nie zrobimy, nie? Zostały jeszcze chyba jakieś trzy minuty, albo dwie w sumie, do tego Advanced Sprinklera, aż wygaśnie on, znaczy się on zniknie. Może watermelona weźmiemy. Ej, dobra, watermelon będzie kosztował tyle chyba. E, a on tu ma inventory, uwaga, uwaga.
Okej, brakuje nam jeszcze dwa i pół, dwa i pół, to jest do zrobienia, to jest do zrobienia. Zostały nam dwie minuty tylko, zostały nam tylko dwie minuty i to jest do zrobienia, widzowie. Szybko zbieramy kasę. Ja pierdzielę, dobra. Tylko że nie możemy seedów kupować, ale nie wiem, czy to się uda, dobra, spróbujmy, no nie wiem, no. Te kakao nie chce wyrosnąć, dobra, może ja postawię na to kakao, a nie wiem, czy to coś da, chyba nie. Znaczy się watering cana postawiłem na te kakao jeszcze, mimo że ono wyrosło, ale może nam szybko zrespi, tutaj wyrośnie nam szybko kakao, no ale na razie żadnego nie widać, żadnego na razie chyba nie widać, nie, nie ma żadnego na razie w tym momencie, więc to jest chyba niemożliwe do zrobienia, tak szczerze, dobra. Chyba się nie uda, chyba się nie uda, widzowie, trochę szkoda. Kolejny carrot seed, dobra, no niech będzie, weźmiemy sobie te seedy, widzowie, bo to zawsze coś, ale nie starczy nam chyba. No nie, chyba nie wyrośnie nam kakao, została minuta pewnie jakaś. Czekajcie, tutaj widzę lekko chyba jak rośnie. Czekajcie, zacznie, zacznie rosnąć one chyba, szybko, czekajcie, tutaj widać coś takiego. Nie wiem, czy to jest ten, nie, tak, to tutaj rośnie kakao już, ale no to brakuje dużo czasu jeszcze do tego. Jeżeli chcesz kupić najlepsze pety w Grow a Garden lub inne itemy do Robloxa, to idealnie się składa, bo na stronie Bloxboom z kodem Engie macie dziesięć procent zniżki na zakupy. Zobaczcie, wybrałem sobie takie pety i wpisuję kod Engie i dostaję naprawdę fajną zniżkę i można zaoszczędzić. Po zapłaceniu wszystkie zamówienia są dostarczane w mniej niż cztery minuty, podajecie swój nick z Robloxa i dołączacie do bota i zawsze macie gwarancję dostania przedmiotu albo zwrotu pieniędzy. Dobra, zrobił się Moonlit Noc i zobaczcie, w taki sposób się prezentuje nasz ogród. Tutaj mamy kakao, więc w sumie ja je zbiorę. Czemu? Ponieważ chcemy zarobić troszeczkę kasy. Nie mamy zbytnio pieniędzy, więc ja zbieram teraz wszystkie seedy, znaczy się wszystkie owoce po prostu, które mogę. Zbieramy, co nie? Tutaj, tutaj elegancko, ciach, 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 ciach. Dostałem w ogóle jeszcze jakiegoś tutaj, no, badge'a, ale mniejsza z tym. Więc uwaga, nie wiem ile to będzie kasy z tego, ale mam nadzieję, że jak najwięcej. Okej, sześćdziesiąt pięć tysięcy. Dobra, te kakao jednak może nie jest jakoś trochę najlepsze, ale dobra, idziemy zobaczyć, czy jest jakiś sprinkler do kupienia, bo na pewno sprinkler by się jakiś przydał. Tam się chyba coś zrobiło? Okej, nie, tam się nic nie zrobiło jednak, więc lecimy szybciutko coś kupić. Dobra, uwaga, czy jest sprinkler jakiś? Please, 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 please. No i nie ma żadnego. Dobra, ale dokupimy sobie watering cana i wtedy jak będzie jakiś sprinkler, to po prostu kupimy sobie e, tutaj sprinkler. Te korny strasznie długo rosną, ja nie wiem czy... Pepper! Yo, dobra, ej, Pepper będzie dobry, Pepper będzie naprawdę dobry, yo, Pepper będzie dobry. Yo, widzowie, będziemy mieli Peppera tutaj, elegancko, dobra. Zobaczcie, jak on szybko rośnie, dobra, elegancko, pięknie, pięknie, już jestem zadowolony, widzę. Mamy Peppera i kakao, tu jeszcze carrot seed będzie, no nie, no te carrot seedy to są do wywalenia już, one są już totalnie useless, no ale stawiam je, bo po prostu nie mam co innego do zrobienia, więc po prostu stawiamy tutaj elegancko, dobra. Tutaj, tutaj, jeszcze tutaj sobie postawimy na tym kornie, nie wiem czemu ten korn tak długo rośnie, w ogóle to jest jakieś dziwne. Dobra, ten pepper będzie już tutaj wyrośnięty zaraz dosłownie, więc to jeszcze raz postawię, powiedzmy. I dobra, wyrósł nam, ale bardzo mały jest, bardzo, bardzo mały, ale już nam wyrósł, co jest najważniejsze, że będziemy mogli po prostu zbierać tutaj kasę. Jeszcze się robi Moonlit, więc tutaj te owoce będą się robiły Moonlit i zrobimy jeszcze więcej kasy, bo Moonlit daje dwa iks, więc y, zawsze coś, co nie? Yo, co się stało? Mamy Beanstalk Seeda, te pety są za O P, widzowie, co jest grane? Mamy Beanstalk Seeda, Peppera, kakao. Dobra, nie, te pety są naprawdę O P. Te Shiba jest naprawdę, naprawdę O P. Czekajcie, tu jest ten Beanstalk. Ja pierdzielę, ja nie wiem, co się odwala, widzę. To jest, to jest powalone, tak szczerze, to jest mega powalone, to jest masywne. Normalnie Beanstalk Seed tam tutaj wyrósł, zobaczcie, dwa procent już ma, <laughs> nie no nie mogę, to za piękne po prostu, to jest po prostu za piękne. Dobra, jest Sprinkler Advanced, więc sobie kupimy, dobra, elegancko, więc zaraz go postawimy, tak nie wiem, czekajcie, jaki jest jego, no dobra, jest troszeczkę tutaj, kurde, bym tak po środku dał, żeby jeszcze na pepera to uderzyło, ale dobra, poczekamy chwilę, jeszcze tutaj sobie zbierzemy sobie te pepery, w sumie czemu nie? I te kakao też sobie zbiorę, bo potrzebujemy trochę kasy, widzę, więc ja tutaj zbieram te rzeczy teraz. Dobra, idziemy sprzedać, ile będziemy mieli z tego kasy, uwaga, i mamy trzydzieści dwa tysiące kasy, spoko, dobra, przecież możemy chyba tego pepera jeszcze zebrać, nie, jeszcze nie możemy. Tutaj Beanstalk ma już trzy procent, więc on będzie na pewno trochę rósł, będzie dosyć długo rósł, ale ja wiecie co bym chciał zrobić, widzowie? Trowelem bym to przesunął, co nie, tego pepera tutaj i bym sobie Advanced Sprinklera postawił, wtedy będzie Sigma, więc tak zrobimy zaraz w sumie. Także widzowie, jestem po dwudziestu czterech godzinach od nagrywania tego odcinka i zobaczcie, mamy Giant Pinecone Seeda, właśnie teraz mi go dało. Dosłownie dostaliśmy najlepszą roślinę, wykopało. Najlepszą roślinę w grze, widzowie, wykopał nam właśnie ten oto właśnie pecik Shiba Inu. To jest tak bardzo O P pet, naprawdę ten update jest mega mocny, bo te pety są mega O P. Zobaczcie, co chwilę dawają mi nasiono i po prostu je stawiamy. Ja nie mogę, naprawdę, jak ja zobaczyłem tego Giant Pinecone'a, to się tak ucieszyłem. Tutaj gdzieś jeszcze mamy coconata, nie wiem czemu nie chce wyrosnąć, tam gdzieś jeszcze jest coconut i tutaj już zaczyna nam rosnąć ten Giant Pinecone, więc sobie poczekamy. I to właśnie w taki sposób wygląda. Tutaj mamy Beanstalka, więc ja idę w sumie tak naprawdę, idę sobie wszystko zebrać, wiecie czemu? Bo ja nie mam dosłownie pieniędzy, mam tylko pięćdziesiąt tysięcy, jestem y, biedny strasznie, ale sobie zabierzemy i będziemy gazylionerami. Nie wiem, czemu tam tego nie mogłem zebrać, dobra, to zbieramy sobie. Powiedzmy, że sobie zabierzemy no troszeczkę rzeczy, bo potrzebujemy trochę kasy, no nie będę ukrywał, tu jeszcze w ogóle mushrooma jakiegoś mamy. Dobra, tych carrot seedów mi się szczerze już nie chce zbierać, naprawdę, już mam dosyć tych carrot seedów, nawet ich nie zbieram, nie, naprawdę. Idziemy wszystko sprzedać i uwaga, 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 I want to sell my inventory, widzowie, będziemy mieli czterysta tysięcy kasy, wow. Także uwaga, jesteśmy po przerwie w grze, uwaga, uwaga, grow all, scenka, cutscenka, dobra, uwaga, uwaga, zobaczmy, jak nasz się ogród prezentuje, dobra, coconut nam wyrosł trzydzieści dwa procent i Giant Pinecone nam wyrosnął, mamy już Giant Pinecone, zobaczcie, ja pierdzielę, na totalnie nowym koncie, sprzedajemy to, widzowie, I want to sell this, ile było za to kasy? sto trzydzieści dwa tysiące, ja pierdzielę, dobra widzowie, aż mi się tutaj tranquil owoce zrobiły, pięknie, pięknie to wygląda, fajnie, udało się zrobić Giant Pinecone'a, coś co bardzo chciałem, widzowie, zresztą w ogóle, chciałem go bardzo, bardzo, bardzo go chciałem, zaraz sobie postawimy tutaj, postawimy sobie Basic Sprinklera powiedzmy, no i ten coconut musi nam wyrosnąć jeszcze, nie, ale no kurde, zanim on nam wyrośnie, on będzie duży w miarę, nie, będzie w miarę spory. To zbieramy wszystko, zbierzemy sobie wszyściutko i sprzedamy sobie ekwipunek, co nie? Dobra, zebrałem chyba cały, widzowie, mój ogród, więc uwaga, ile dostaniemy kasy? Uwaga, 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 uwaga! dwa miliony kasy, yo, dobra, widzowie, dostaliśmy dwa miliony kasy, mamy tutaj Giant Pinecone'a, Beanstalka, kakao, coconata, także co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i elo.